Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie recenzję oto tego magazynu z LEGO Ninjago z figurką Smoczego Zane'a. Cena to oczywiście 19,99. No i teraz przejdźmy do recenzji. Dodatkami do tego magazynu jest oczywiście figurka Smoczego Zane'a oraz taka oto karta Mocarny Kain, edycja limitowana. A teraz otwórzmy minifigurkę. Minifigurka jest już zbudowana i naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie. Ten tors jaki jest ładny, ta broń i zobaczcie, jaka fajna twarz. Naprawdę wzbudza szacunek. Teraz czas przejrzeć magazyn. Standardowo mamy oczywiście spis treści, jakąś reklamę. Tutaj oczywiście jest to seria siódma kart LEGO Ninjago Trading Cards. Tutaj mamy naszą minifigurkę Zane'a. Instrukcja. Różne misje. Misja. Tutaj jest kolorowanka. Mamy komiks Ninja kontra Ninja. Standardowo nie będziemy go teraz czytać. Jeżeli chcecie, to sami kupcie sobie ten magazyn. Mamy plakaty. Zobaczcie. Przyjrzymy się im jeszcze później. Reklama kart Jurassic World. Druga część komiksu. Info o Radzie Kryształowego Króla. I zobaczcie, tutaj mamy informację o Harumi. Dobrze wiedzieć, Mroczny Władca uratował Harumi z drapacza chmur. Od tamtej pory się nie ujawniała i pracowała dla Kryształowego Króla. Nie jest zupełnie zła i głęboko w środku wciąż żywi ciepłe uczucia do Lloyda. To jest to, co było kilka odcinków temu na moim kanale, że Harumi będzie dobra. I oczywiście się spełniło. Dalej mamy informacje o zestawach, jakiś konkurs, jakieś prace. I w następnym magazynie mamy minifigurkę Kryształowego Króla. No Ninjago szaleje teraz z tymi dodatkami. I z tyłu jakaś reklama Lego City. Przyjrzymy się jeszcze plakatom. Tutaj jest Kryształowy Król. Naprawdę ładny plakat. A na drugiej stronie Mamy różne zestawy. Jest Kryształowy Król, jest Świątynia Kryształowego Króla. Tutaj mamy Mecha Samuraja X, Złotego Smoka, no i jeszcze inne zestawy. Podsumowując, w dzisiejszym magazynie LEGO Ninjago dostajemy oczywiście magazyn, podwójny plakat, kartę limitowaną Mocarny Kai oraz najważniejsze, czyli minifigurkę Smoczego Zane'a. Zobaczcie ją jeszcze raz. No i to już tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz suba na kanale. Tymczasem się z Wami żegnam. Cześć!